Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, kto to jest? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, cesarz. Co wychodzi naprzeciw? Królowa mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Dziesiątka pentakli. Dołożę kartę. Królowa buław. Dołożę kartę. Słońce. Na spodzie talii jest as buław i to może być tło czytania. To jest podjęcie inicjatywy dla swojego dobra. Sedno, cesarz. To jest dowódca eskadry. Władza absolutna. Cesarz to jest silny i charakterny mężczyzna. Tarociści cesarza przedstawiają jako osobę prawą, uczciwą, godną zaufania, wierną, ojciec rodziny. Ja bym na temat cesarza polemizowała, ale bez wątpienia to jest znacząca osoba. Twoja sprawa idzie w dobrym kierunku. Przed tobą jest nowy etap w życiu, który będzie miał pozytywne aspekty. Co wychodzi naprzeciw? Królowa mieczy. To jest brak przyznania się do winy. Surowa matka, surowa żona. Moja partnerka, mój partner przy stole siedzi na wylocie. Tak, ta osoba całe życie jest na wylocie. Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka pentakli, królowa buław i słońce. Trudna komunikacja. Jasne wyrażenie swoich uczuć czy potrzeb jest niezbędne w dobrych relacjach. Lepiej powiedzieć prawdę, typu lubię cię, ale nic więcej z tego nie będzie. Nie marnuj swojego cennego czasu dla tej osoby. Bierna postawa nie pomoże, a może spowodować tylko twoją zgorzkniałość. Zakończ spory i waśnie. Otwórz serce. Nawiązuj nowe znajomości. Nie pomijaj wartości duchowych przy komunikacji, przy początkowej komunikacji, bo znów trafisz na łosia czy klępę, jelenia czy łanię.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.